Z okazji zbliżającego się Halloween powstały takie specjalne, limitowane halloweenowe Oreo, które według opakowania świecą w ciemności. To trochę nie wiem, jakby było możliwe, no ale zaraz stestujemy je i sprawdzimy, czy świecą w ciemności. Mamy tutaj bardzo ekologicznie, bo w jednej paczce każde Oreo ma swoją mniejszą paczuszkę, nie wiem po co naprawdę. W środku ma pomarańczowy oraz zielony krem, a z tyłu ma jakąś taką głowę jakiegoś Frankensteina, nie wiem co to jest. Smaczne, chociaż smakuje zupełnie normalnie, jak zwykłe Oreo. W sumie to tutaj taki niewykorzystany potencjał, bo mogłyby smakować na przykład dynią. Nie wiem, czy by to było smaczne, ale by było takie bardziej halloweenowe. Sprawdźmy zatem, czy świecą w ciemności. Chodźcie. Na początku trzeba je naświetlić, więc zostawię je tutaj na balkonie, niech sobie leży. I wrócimy do niego, wsadzimy je do ciemności i zobaczymy, czy świeci.
5 minutes later.
Nie, ono nie świeci. Nie wiem, czy to na filmie widać, ale nie, ono w ogóle nie świeci. Słuchajcie, dziwne ogłoszenie, bo okazuje się, że to nie ciasteczko świeci w ciemności, a opakowanie. W sensie, chyba każdy pomyślał, że to będzie ciasteczko, więc taki scam trochę, no ale zobaczmy, czy opakowanie świeci chociaż, tak jak na filmach. O, proszę bardzo. I tak to wygląda w ciemności, no zdecydowanie świeci. Widać to bardzo wyraźnie. No i no nie wiem, no trochę się czuję oszukany, no ale no spoko.